Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj wsiądziemy do statku kosmicznego i będziemy odkrywać asteroidy. sto dwadzieścia sześć elementów za dziewięćdziesiąt złotych katalogowo. Drogo, ale jest to zestaw cztery plus, więc większe elementy i same nadruki, brak naklejek, więc zawsze pamiętajcie, że w przypadku tej serii po prostu te ceny są zdecydowanie wyższe, tak na pierwszy rzut oka. Pudełko prezentuje się następująco, no i w środku znajdziemy dwie minifigurki Legonautów, znajdziemy też kosmitę, znajdziemy całą masę kryształu niebieskiego, więc fani Breaking Bad powinni być zadowoleni. No i jest też jakieś takie hmm, pracujące ramię, fragment laboratorium i statek kosmiczny, choć dość uproszczony w stosunku do tych poprzednich, które Wam pokazywałem, bo pokazywałem Wam statek i łazik. I co istotne, tamte zestawy nie były z serii cztery plus, ale też nie mieliśmy tam naklejek, były tam same nadruki, tyle że tutaj po prostu mamy dużo większe elementy, no bo połowa statku to jest jeden duży odlew i tak często po prostu w tej serii jest. No ale dobra, Wy to pewnie wiecie, ale na wszelki wypadek powtarzam, możemy iść na stół i otworzyć pudło. Jak na razie zapowiada się na to, że to będzie taki zestaw cztery plus, który jest udany, no bo konstrukcja niby uproszczona, ale całkiem estetyczna, fajne akcesoria i ogólnie jakoś tak cieszę się na to, że zaraz ten zestaw będę mógł otworzyć. Co prawda przyzwyczaiłem się, że w tej kosmicznej serii do tej pory przynajmniej nie miałem naklejek, a same nadruki, no ale mam nadzieję, że w przypadku tych większych zestawów będzie podobnie. Co z drugiej strony? Wykaz elementów. No i ja przed chwilą mogłem Wam tak ładnie wyśpiewać, że mamy tu kryształy, że mamy kamienie, że mamy wykrywacz metali i tak dalej. A tu jest właśnie bardzo duża część pojazdu i po prostu sobie tylko ten wielki odlew obudowujemy i cyk, cyk, cyk. Mamy oczywiście gotowy build. Co w środku? Worki. Worki ponumerowane jedynką oraz dwójką. Mamy też dwie takie duże ośmiokątne płyty. No i mamy też odlane praktycznie zdecydowane większe elementy w jednej sztuce. Trochę porysowane, trochę brudne, no ale nie no, porysowane jak widać mogą nie tylko szybki być, a tak wygląda instrukcja. Instrukcja numer jeden i tu składamy statek, instrukcja numer dwa, gdzie składamy całą resztę. No to ja zaraz wracam z gotowym setem.
Temu kosmicie niby dobrze z oczu patrzy, ale jeśli ktoś ma troje oczu, to ja już mam co do niego pewne podejrzenia. No i mamy tutaj te dwie wysepki, jest statek kosmiczny, trochę powiedziałbym niedopracowany, ale to też z tego względu, że całkiem niedawno pokazywałem wam ten nieco większy statek, który nie jest czteroplusowy i tamten po prostu zdecydowanie bardziej mi się podobał, ale o tym za chwilę. Może statek pokażę wam w drugiej kolejności, bo na początek zerknijmy sobie na te dwie wysepki, gdzie mamy fragment jakiegoś takiego laboratorium oraz ramię. No to tak, ramię może przenosić kamienie, tylko nie wiem, co może tym ramieniem sterować. Może te elementy, więc najpierw zerknijmy sobie na ramię. Co do kamieni, no to są takie dwa standardowe odlewy kamieni. O, jeden właśnie mi spadł na ziemię, ale już po niego sięgam, ale że jestem niezgrabny w tym nowym roku. No i możemy sobie naturalnie kamień otworzyć, o ile najpierw nie odepniemy przypadkiem tego zaczepu i ten kamień jest pusty, ale drugi już na szczęście pusty nie jest, bo jak możecie tutaj zobaczyć, tutaj wydobywa się jakiś kosmiczny surowiec, który następnie poddaje się badaniom, tylko tuż po obcięciu paznokci ciężko jest te kamienie otworzyć. No i zobaczcie, mamy tutaj aż trzy kryształy, a czwarty jeszcze znajduje się w laboratorium, a i piąty znajdzie się w statku. Taki mały spoiler. Co do tego ramienia, no to możemy sobie nim machać. O, powiedziałem, że nie można czym sterować. Zapomniałem, że tutaj też mamy nadruk komputera. Brawo, ja zapomniałem, co robiłem jakieś trzydzieści minut temu, kiedy ten zestaw składałem. No i to tyle. Ramię się kręci, ramię się podnosi. I koniec opowiadania o nim. A jeśli chodzi o fragment laboratorium, no to mamy tutaj jakiś taki młot pneumatyczny, mamy też wykrywacz, choć nie wiem właściwie czy metalu, czy może właśnie tych kamieni. Mamy tutaj znowu ten element zasilający, drugi taki sam znajdzie się również w statku. Bardzo ładną szybkę z nadrukiem i zobaczcie, z tych kamieni najprawdopodobniej czerpie się energię, bo tutaj zakładam, że właśnie ktoś ładuje baterię za pomocą tego, co w kamieniu się znajduje. No i mamy jeszcze jeden dokładnie taki sam skos z nadrukiem, jaki znaleźliśmy i przed chwilą przy ramieniu. Skoro wiecie, jak już wygląda ta część, to pora w takim razie udać się do statku. A statek, no cóż, czerpiący z tych patentów, które mogliśmy zobaczyć w tym regularnym, nie czteroplusowym, ale mamy tutaj te takie skrzydełka, czy też wloty powietrza, bo wiecie, kiedy ten nadruk, który ma imitować coś trzy D, jest spłaszczony, to już tak nie do końca dobrze wygląda. Możemy sobie to naturalnie podnieść. Wolałbym, żeby tutaj były dwa zaczepy, żeby to po prostu nam tak nie latało, bo to po prostu może prowadzić do tego, że ten element nam się za jakiś czas wyłamie. Mamy tutaj naturalnie też baterię, no a tutaj właśnie znalazł się schowek Na kolejny kamień. Z tyłu mamy też taki bardzo fajny wylot i zobaczcie, ileż tam jest ognia. To jest wszystko zrobione za pomocą tego transparentnego, okrągłego brika dwa na dwa. Na chwilę zdemontujemy to, no i zobaczcie. Więc zadbano tutaj o taki szczegół, za to akurat duży plus. W kabinie znajdziemy ten ekran, który już doskonale znamy z innych zestawów z tego nowego LEGO Space. No i jest szybka. Szybka jest w porządku, tylko niestety mamy tutaj prześwity i to takie dość duże. I to są po prostu rzeczy, które gdzieś tam mi delikatnie przeszkadzają. Zakładam, że czterolatkowi, który będzie się tym zestawem bawił, absolutnie to przeszkadzać nie będzie. Natomiast gdybym miał do wyboru jeden statek, to wybrałbym ten dla nieco starszego odbiorcy, tym bardziej, że i tak tam nie uświadczymy naklejek, więc są mniej więcej na podobnym poziomie jakościowym, ale nie od strony konstrukcyjnej. Chciałbym powiedzieć, że mamy dwójkę Spacemanów, no ale tak można było powiedzieć w przypadku starego LEGO Space. Tutaj mamy Spacemana i Spacewoman, albo i Legonautów, jak kto woli. Na pewno na plus to, że oni są w różnych kolorach, bo mamy różne nadruki, różne kolory nadruków na rączkach i na kaskach. No i też mamy różne kaski, bo zobaczcie, tutaj mamy nieruchomą szybkę. Nie znajdziemy tutaj alternatywnych wyrazów twarzy. Szkoda, choć z drugiej strony co nam po tych dodatkowych nadrukach pod kaskami? No okej, może to ogranicza jakieś takie pewne odgrywanie scenek i grymasów, ale jak ktoś tym się będzie bawić, to i tak sobie to wszystko powyobraża. Tutaj mamy szybkę podnoszoną, więc sam odlew też jest delikatnie inny. No i tak to wygląda z drugiej strony. Choć zaraz, czy odlew jest delikatnie inny? Nie, no jest inny, bo nawet mamy inne wycięcie, więc kaski też są różne. Nadruki, co prawda, na torsach i nóżkach są takie same, tutaj różnic nie widać, ale też te kolory dużo dają i to jest duży plus. No a jeśli chodzi o kosmitę, to w tym zestawie z łazikiem kosmici byli inni, bo mieli nóżki zrobione z koron, a tutaj nóżkę mamy zrobioną z elementu, a właściwie nóżki, nie wiem jak to nazwać, jakieś takie odnóża w każdym razie, są zrobione z elementu, który najczęściej jest fragmentem kwiatów i sam kosmita naprawdę bardzo mi się podoba. Kolejna kosmiczna podróż za nami, tym razem w wydaniu dla najmłodszych i znowu zestaw na plus, no bo minifigurki bardzo mi się podobają, kosmita też wydaje się być całkiem pocieszny i chyba nie ma względem tych Legonautów złych zamiarów. Mamy tutaj całą masę kryształów, bo aż pięć, mamy całkiem przyzwoity statek, bo jest to zrobiony w dość prosty sposób, ale jak na standardy czteroplusowe myślę, że jest warty uwagi. Poza tym mamy tutaj naprawdę bardzo dużo przydatnych, ładnie zadrukowanych elementów, no bo komputery, no bo ekran. Jeden i drugi zresztą, bo też mniejszy znajdziemy w kabinie pilota. No i mamy też całą masę tych nadruków na wlotach powietrza, mamy logo LEGO Space, mamy też nadruki na bateriach, więc naprawdę jest to zestaw wart rozważenia i to też może być fajny zestaw, który będzie takimi podwalinami pod budowanie jakiejś kosmicznej bazy, bo niezależnie czy będziecie chcieli kupować kolejne zestawy z tej serii, czy po prostu rozbudować coś wokół tego zestawu, to myślę, że zabawa będzie przednia. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!